Kolejny z materiałów na temat kryptowalut w różnych krajach świata. Dziś zagłębimy się w podstawy zakładania firmy kryptowalutowej w Grecji, ale będziemy mówili o raczej ogólnikach niż jak tą firmę w zasadzie założyć, bo tym się w tym materiale nie zajmiemy i przejdźmy tak naprawdę do materiału. Jeśli jesteś przedsiębiorcą zainteresowanym tym rynkiem, czeka na Ciebie sporo informacji, gdyż Grecja obecnie robi dopiero postępy, jeżeli chodzi o regulację kryptowalut. Ale przyjrzyjmy się temu bliżej, bo to, co możesz przeczytać w sieci, różni się od tego, co dowiedziałem się bezpośrednio od prawników z tego państwa. Na początku jest pewna dobra wiadomość, bo obecnie w Grecji nie potrzebujesz licencji na prowadzenie działalności kryptowalutowej. Branża pozostaje w dużej mierze zdecentralizowana, choć istnieją pewne ramy prawne, takie jak na przykład piąta dyrektywa w sprawie przeciwdziałania praniu brudnych pieniędzy. I tu chodzi oczywiście o AMLD 5. Określa ona podstawowe zasady dla firm kryptowalutowych, takie jak wdrożenie polityki Know Your Customer, czyli doskonale Wam znane KYC, zgłaszanie podejrzanych działań do Greckiej Komisji Rynku Kapitałowego i stosowanie procedur przeciwdziałania praniu brudnych pieniędzy. Jeszcze o tej Komisji Rynku Kapitałowego, to jest skrót HCMC i będzie ważne, bo w dalszej części materiału jeszcze go wspomnę. Tutaj mamy jednak pierwszy zgrzyt, a mianowicie, co zmieni się w 2024 roku? No cóż, wielkie zmiany nadchodzą wraz z unijnym rozporządzeniem MiCA, czyli chodzi oczywiście o Markets in Crypto Assets. I od 30 grudnia 2024 roku Grecja przyjmie nowe przepisy zgodnie z unijnymi standardami dotyczącymi przejrzystości i licencjonowania. Oznacza to w skrócie, że usługodawcy kryptowalut będą musieli spełniać nowe wymogi i uzyskiwać licencje, to znaczy zezwolenia. Wzrasta też znacznie próg wejścia, jeżeli chodzi o wejście w branżę. Na ten moment dostawcy wirtualnych aktywów w Grecji muszą zarejestrować się w wspomnianym HCMC. Nie jest to licencja, nie jest to zezwolenie, lecz rejestracja zapewniająca zgodność z przepisami AML. Rejestracja jest obowiązkowa i może zająć nawet do około 2 miesięcy. Bez niej działalność jest oczywiście zabroniona, a naruszenia są surowo karane. Podatki od kryptowalut w Grecji to jest osobny temat i tak naprawdę one wciąż się rozwijają i nie są tak <laughs> specjalnie istotne, bo dochody z kopania na przykład zazwyczaj traktowane są jako działalność gospodarcza i opodatkowane według ogólnych zasad. Dochody natomiast z transakcji opodatkowane są według kodeksu podatkowego stałą stawką, jeżeli o to chodzi, to jest 15 osób dla osób fizycznych. Zyski firm z kolei opodatkowaniu podlegają zgodnie z artykułami 47 i 58 kodeksu podatkowego. Jeżeli chodzi o kopanie kryptowalut w Grecji, jest to dość kosztowne, bo może sprzęt kosztować nawet 20 tysięcy euro, a miesięczne koszty energii sięgają do 1000 euro. To przedsięwzięcie jest bardziej odpowiednie dla firm dysponujących większym kapitałem niż dla osób indywidualnych, czyli troszkę to inaczej wygląda niż u nas, kiedy kopiemy sobie samodzielnie bitcoina. W praktyce na ten moment nadal nie wiadomo co z MiCA, bo w trakcie mojej konwersacji z prawnikami z Grecji Draft nie był jeszcze dostępny. Dodatkowo jeśli chodzi o kwestię okresu przejściowego, czy też podporządkowania się rozporządzeniu, no to w trakcie tej rozmowy przypominał raczej gdybanie, co by było gdyby, a konkretów brakowało. Na rzeczywiste odpowiedzi przyjdzie jeszcze nam chwilę poczekać, ale to na tyle, jeżeli chodzi o kryptowaluty w Grecji. Jeżeli chcielibyście się zastanowić nad jakimiś jurysdykcjami, które będą korzystne z perspektywy Majka w przyszłości, zapraszam Was do kontaktu.